Dzień dobry moi kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj mam zdrapeczki za sześćdziesiąt pięć złotych. No i mam tak, tym razem dwie za dwadzieścia, mam mój pierwszy milion i Mega Paradiso, dwie zdrapki za dziesięć, ekstra linie i zdrap party i ekstra pensja za pięć. Także zobaczymy, co tu dzisiaj ciekawego wpadnie. I ekstra pensję mam z numerkiem szesnastym. Ok, trzymajcie oczywiście kciuki i lecimy. I szukamy dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, dwanaście oraz dwadzieścia jeden. O, niestety dwadzieścia trzy nie ma. trzydzieści jeden nie ma. dwadzieścia sześć też nie. No i trzydzieści pięć również. I dolny rządek czternaście. Ach, dwadzieścia dwa blisko. dwadzieścia siedem no też blisko. No dobra, czyli pusto. I kontrolne różne. Ok, to teraz zdrap party i mam z numerkiem dziesiątym. Ok, i co tu mamy? Róże, tofi, sweter, winogrono, muszka, pierścionek, kapelusz, awokado i zjeżdżamy niżej. Jest kier, saksofon, jabłko, wiśnie, okulary, but, prezent i czy będzie to czapeczka, party, szminka i lustro. Także niestety ta zdrapeczka również przegrana. No to teraz ekstra linia z numerkiem osiemnastym. No i co tu na początek? Dzwon oraz kwiat. Ok, tu jest kwiatek. Tu nic. Tutaj też nic. No i co? Tylko ten jeden. No dobra, to lecimy dalej. Okulary i sakwa. Tu już są okularki. Tutaj kolejna. Tutaj. I, i, i to wszystko. Kolejne dwa. Motyl i rolki. Hmm. To tak, tu jest motyl, rolki.
Mm, tutaj nic, tutaj rolki. Tu i jeszcze na dole. Ok. Co dalej? Krab i parasolka. Krab, parasolka. Hmm. Tu jest krab. Tutaj. A parasolka chyba nie będzie. Tu jeszcze kraby. No, parasolki nie widać. No to teraz leżak i serce. Hmm. Leżak i serce. Tu jest leżak. Tutaj e, serce. Tutaj kolejne. Tutaj nic i tutaj też już nic. Dobra, co dalej? Biedronka oraz cytryna. To tak, biedronka jest, cytryna też będzie. O właśnie. Ok, tutaj nic, tutaj cytryna. Tu i tutaj biedronki. Ok, co dalej? Wiatrak oraz piłka. Wiatrak, piłka. Tu jest piłka. A wiatrak, wiatrak. O, chyba nie ma. No dobra, to lecimy dalej. Balony i gwiazda. Gwiazda jest, balony też. Tutaj. No, w każdym kafelku na razie są. A tu już nie ma. A tu jeszcze gwiazda. Ok. No to teraz kości i czapka. Czapka, kości. Tu jeszcze kości. O, tutaj. Tu jest jeszcze czapka i jeszcze na dole. Ok, no to teraz moneta <clears throat> i arbuz. Arbuz. Jeden, drugi. A moneta? No nie ma. No to teraz korona i klapki. Klapki i korona jeszcze.
O, korona też jest. I tu jeszcze klapki. Ok. Podkowa i słońce. Podkowa jest. A słońca nie widać. No to ostatnie dwa. Rower i klucz. Rower, klucz. Jest klucz. Jest rower, ale niestety wszędzie coś blokuje. No i niestety żadna linia się nie utworzyła. Tak jest, kontrolne, różne. No dobra, no to teraz zdrapeczki za dwadzieścia. Na początek mój pierwszy milion. Tu oczywiście jest jeszcze bonusik. I mam z numerkiem dziewiątym i szukamy jeszcze tego portfela, od razu wpada stówka. Tylko tutaj muszę troszeczkę oddalić, żeby było widać całą. O, dobra, teraz jest chyba ok. No to co? Lecimy. Jakich liczb szukamy? trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, dwanaście, osiem oraz czterdzieści pięć. I teraz tak, tu jest trzydzieści jeden, hmm, trzynaście, mamy dwanaście, dziewiętnaście, hmm, dziewięć, ale blisko, i czwórka. Dalej trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, trójka, szóstka, <laughs> siódemka, to teraz ósemka. No, szesnaście, dwójka, osiemnaście, ach, trzydzieści osiem jak pomiędzy, no kurde. <laughs> I tutaj siedemnaście. Dobra, kolejny rządek. czterdzieści jeden, czterdzieści siedem, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery, no blisko, i dwadzieścia cztery. I ostatni rządek dwadzieścia siedem, trzydzieści, trzydzieści sześć, kurde, dyszka i dwadzieścia dwa. Także żadna liczba tutaj się nie trafiła, ale mamy jeszcze ten bonusik i musimy znaleźć tutaj kwotę. No i niestety jest jabłko. Także niestety kolejna zdrapka pusta. No to co? Cała nadzieja w Mega Paradiso. I mam z numerkiem o siódmym. No dobra, tylko jeszcze troszkę zbliżę. O, no to co? Let's go. Na początek wyspa i sombrero. Ok, wyspa, sombrero. Teraz trzeba się skupić. Mm, tu jest sombrero. Tutaj też wyspa jest. Mm, tutaj nic. I teraz tak. Wyspa i sombrero.
Tu jeszcze wyspa, sombrero i, i, i to wszystko. Tak jest. Dobra. To lecimy dalej. Kokos i słońce. Kokos tutaj. Tutaj jest dwa razy słońce. Tutaj nic, tutaj też nic. A na dole kokosy i słońce. O, tu jest jeszcze słońce. No idzie na skosik, fajnie. <laughs> Tu jeszcze kokos i to wszystko. Co dalej? Księżyc i naczosy. Księżyc, naczosy. Hmm. Gdzie one są? Tu jest księżyc. No to naczosy gdzieś niżej będą. O, tutaj już widzę. E, tutaj nic i tutaj księżyc, naczosy nie ma. Ok, kolejne dwa. Motyl i takosy. Ok, motyl, takosy. Tutaj jest takos. E, tutaj. Ok, i na dole. Gdzie te motyle się pochowały? Hmm. Kurczę, nie widzę. O, chyba pominęłam, bo już jestem tutaj, a tu motyla nie ma. No dobra, no to wracamy do góry. <laughs> I szukamy tego motyla. Kurde, jak on wyglądał? Taki różowy. O, właśnie, jest tutaj siedział. Dobra. Na samym początku go przegapiłam. No to teraz koło i awokado. Koło, awokado. Tutaj nie ma, tu jest awokado. Koło. I teraz niżej awokado i koło. Tu jest awokado. W końcu tutaj jakiś symbol wpadł. Dobra, a tutaj nie ma nic. No dobrze. No to drugi rządek. Wodolot i klapki. Wodolot, klapki. Tu mamy klapki. Tu jest wodolot. Hmm, tutaj nic. I niżej. Wodolot, klapki. Tu jest wodolot. I na samym dole no już nic nie widać. Ok. No to teraz limonka i wiadro.
Limonka, wiadro. Tu jest wiadro, limonka. Tutaj kolejna limonka. Ok, i na dole. Yy, wiadro, limonka. Tutaj są jeszcze limonki. No a wiadra więcej nie widzę. Ok, co dalej? Kotwica i maska. Tu, o, jest maska. Ok, tu nic, tu nic, tu jest kotwica, maska, maska. Ok, i na dole. Tu jest jeszcze maska. Kotwica. O, jaki idzie na skos, no, jeszcze tylko palma. <laughs> Tu jeszcze maska. No i to wszystko. Ok, co dalej? Ryba i cytryna. Ryba i cytryna. Mhm. Tutaj nic kurczę nie widać. To co, wszystko gdzieś tu niżej chyba. Jest ryba. Um, tutaj nic. Tutaj jest ryba. Cytryna. I to tyle. No dobra. Ostatnie dwa. Czy coś się trafi? Pióro i tukan. Okej, pióro i tukan. No ciekawa jestem, czy coś to da. Hmm, no to kurczę, nic nie widać, o co chodzi. Wszystko gdzieś na dole się pochowało. Tu jest tukan. Mm, pióro. I tutaj pióro tukan. No niestety, kurczę. Ajajaj. To się porobiło. <laughs> Kontrolne różne W oraz K. Oj, przestawiłam chyba telefon. No i co? Niestety sześćdziesiąt pięć złotych poszło do kosza, ponieważ wszystkie zdrapeczki były dzisiaj puste. Jeszcze mogę sobie tutaj sprawdzić kontrolne, tak, ale widać, że po prostu nie ma tej wygranej. Także no niestety nic tutaj raczej nie przegapiłam. Także no niestety dzisiaj jestem stratna, ale jutro wiadomo, będzie kolejny dzień i będę drapać sobie dalej, szukać fajnych wygranych. Także kochani, trzymajcie oczywiście kciuki za kolejny odcinek. Jeżeli ten Wam się podobał, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to oczywiście zachęcam. Także co kochani, widzimy się już jutro na kolejnym odcinku. Do zobaczenia i miłego dzionka Wam życzę. Buziaki, pa pa!